Witam, Paweł Supernat, KOLTER.tv. Dzisiaj porozmawiajmy ogólnie o nożach. Poznajmy kilka terminów, które dotyczą tych jakże popularnych narzędzi. Noże dzielą się na noże składane, gdzie głownia jest ruchoma względem rękojeści i składa się. Często mylone na przykład ze scyzorykami, na przykładzie na przykład takiego modelu szwajcarskiego, gdzie scyzoryki posiadają kilka ostrzy, kilka głowni ruchomych względem rękojeści, ale jest właśnie kilka. Natomiast nóż składany jest to narzędzie, które posiada jedną głownię. <clears throat> Oczywiście zdarzają się od tego jakieś wyjątki, ale generalnie tak to wygląda. Drugim rodzajem noża są noże z głownią stałą, czyli tutaj nic się nie rusza. Głownia jest na stale połączona z rękojeścią. Są to noże najbardziej popularne, najbardziej znane. No my znamy je chociażby z kuchni. A teraz poznajmy kilka pojęć dotyczących noży. W tym wypadku mamy nóż z głownią stałą. Nóż z głownią stałą zbudowany jest z głowni, właśnie często mylonej z ostrzem i nazywane to przez niektórych ludzi ostrzem. Ostrze to jest sama ta część tnąca na samym dole, która spotyka się z ciętym materiałem i którą ostrzymy. Natomiast cały ten element nazywa się głownią. Ta część tutaj tej głowni nazywa się szlifem. Tu mamy grzbiet głowni, oczywiście czubek. Tutaj jest ta część, którą trzymamy, nazywa się rękojeścią. I rękojeść może dzielić się na kilka dodatkowych części. W tym wypadku mamy tu jelec i głowicę, która nie występuje w tym modelu. Natomiast jest jelec integralny. Jelec jest to element, który zabezpiecza nam dłoń przed sunięciem się właśnie na ostrze. Ja pokażę może taki inny model, w którym będzie jelec bardzo dobrze widoczny. O, tu mamy taki nóż typowo bojowy, wojskowy. I tu możemy jeszcze przy głowni wyodrębnić kilka innych elementów, które mogą występować w niektórych nożach, w niektórych nie mogą występować. Na przykład to wycięcie to jest tak zwane fałszywe ostrze. Pomaga nam przy penetracji, czyli przy wbijaniu. Dodatkowo odciąża jeszcze samą głownię, powodując to, że ta głownia wtedy będzie lżejsza i rękojeść będzie po prostu, ten ciężar będzie na rękojeści. To delikatne wycięcie w środku, w tym miejscu, jest to tak zwane zbrocze, które ma taką samą zasadę działania jak fałszywe ostrze, czyli po prostu powoduje, że głownia jest lżejsza. Tutaj jest jelec, w tym modelu występuje jelec, który nie jest integralny, tylko jest dołożony, dodatkowy. Dawniej nóż służył do walki, więc ten jelec służył za zabezpieczenie przed drugim innym ostrzem, inną głownią czy głownią przeciwnika, przed sunięciem się właśnie na dłoń. Dzisiaj jelec spełnia takie funkcje bezpieczeństwa i dalej po prostu pilnuje, żeby te nasze palce podczas wbijania, podczas jakiejś pracy nie zsunęły się na dłoń.
Na ostrze. Są noże bez jelcy, są to noże najczęściej takie tak zwane szwedzkie, pukko, gdzie rękojeść jest tak wyprofilowana i służą do takiej pracy, gdzie ten jelec nie jest potrzebny. Tu mamy rękojeść z krążków skórzanych i na końcu jest właśnie typowa głowica. Są noże, które posiadają takie głowice. Tutaj ten model, ten wcześniejszy, tej głowicy nie ma, nie występuje tu głowica, dlatego że jest rękojeść odlana z jednego kawałka tworzywa sztucznego. W tym wypadku jest ta rękojeść nasunięta na cały trzpień i zamontowana od góry. Trzpień, właśnie wracając do tego, to jest część, której nie widać, jest niewidoczna. Jest to element, który po prostu trzyma całą rękojeść. W tym wypadku, w wypadku tego noża, nie wiem, czy Państwo to zobaczą, jest tutaj na samym końcu wychodzi ten wąski trzpień, on jest zabity. Jest to tak zwana konstrukcja full tang, czyli wiemy, że wtedy, że trzpień przechodzi przez całą rękojeść i na końcu jest zabity. Są noże, które no w tym wypadku na przykład nie widać w ogóle tego trzpienia, natomiast od producenta wiemy, że ten trzpień dochodzi do samego końca i choć nie wystaje na zewnątrz, ta konstrukcja tak samo jest full tang. I dobrym przykładem takiego noża właśnie z taką konstrukcją typu właśnie full tang, czyli z pełnym wykończeniem, jest nóż takiej firmy, gdzie widać dokładnie, jak przechodzi głownia, jest po prostu wykonana z jednego kawałka stali razem z rękojeścią i do tego przytwierdzone są okładki. Jest to nóż wtedy bardzo wytrzymały, odporny na wszelkie jakieś trudy w pracy w terenie.